Ostatni odcinek o kawach. Siad jak szalony.
No i na 4 rzeczy 3 naprawdę w porze musicie zobaczyć. A nie, na 4, 3, tak.
Stwierdziliśmy, że nie przebieramy się, nie kombinujemy. Szukamy bez wychodzenia z domu kolejnych rzeczy, które mamy na chacie i dalej gotujemy w nich kawę, bo to jest torpedowy temat. Oczywiście, zanim pokażemy wam, co do siebie przygotowaliśmy, pamiętajcie, że jest część pierwsza, więc tam sobie wbijcie coś.
Tak.
<laughs>
Zapraszamy.
To co, Sztaba, co ty masz dla mnie?
Ja mam dla ciebie. Lubię.
No tak, ja szczerze, to jest pewne, że w którymś momencie przy tobie musi się pojawić monster, nie?
Tak, bo ja jestem taki, wiecie, potwór.
A przy mnie musi się w którymś momencie pojawić
Kurde, ja to tak lubię. Ja tak lubię kaczusia.
<laughs> sok z kapusty Kacuś. Powoli chyba stajemy się ambasadorami tego soku, ale jest po prostu torpedowy. Czy widzieliście kiedyś, żeby skład był zmieszczony w kilku wyrazach bez przecinka? To znaczy skład naturalny sok z kapusty kiszonej 100%.
Wiesz, co to oznacza?
Wyszedł!
Cholera jasna! Dawaj, z powrotem, z powrotem!
<laughs> Słuchajcie, żeby nie było, że scenka grana, po prostu coś tam rura jakaś od kanalizy nam się zatkała czy odetkała i Jabi nam pomagał, zaklejał korek. <laughs> Ale dobrze to wymyślił. No i przerwał nam historię o soku z kapusty, który jest torpedowy, a w porównaniu z kawą to ja inaczej, ja coś czuję, że w ogóle taki biznes chyba ruszy, co?
Tak, ponieważ wy nie wiecie, bo nie chcecie po prostu spróbować tego, ale to jest naprawdę dobre.
Ale dobra, ale na razie nie przekonujemy, dopóki nie będziemy producentami.
Tak, no, okej. A ja teraz.
<laughs> No.
I proszę, lubię.
Ale to będzie dobre, czyli sok z kurczaków. <laughs>
<laughs> Ale dlaczego na adwokacie są kurczaki?
Bo potrzebuję adwokata może.
Bo są żółte, bo...
Ty, ale to jest bez sensu, dopiero sobie zdałem sprawę.
Ty. Czy was walnęło? Nie rozumiem. Czy producent mógłby nam wytłumaczyć, dlaczego tutaj na zdjęciu są kurczaki, że to jest adwokat Classic?
Ty, ale jaja, no dlaczego? Ty.
No ale to czemu kangurów na przykład nie ma? No równie dobrze mogły być kangury.
Bo kankury nie znoszą jajek, człowieku.
To czemu nie ma na przykład żółwi? A, bo to jest likier jajeczny. A, dlatego nie ma żółwi.
No ale żółwie znoszą jaja.
Ale nie... A, no.
<laughs> Ale to jest nieważne, bo wiesz co, sztaba? To będzie torpeda. Jak na tym zrobimy kawę, to to będzie hit, nie?
Mam nadzieję.
No to ja teraz poleciałem, no ale to mieliśmy w biurze, no klasikiem, ale chyba też jest w ogóle cola i Pepsi kawowa, czy nie?
Klasyk.
To pewnie gdzieś też istnieje w jakichś knajpach.
Na pewno w tej knajpie, co bardzo lubi nasz kamerzysta. Starbucks.
Jest taka, Kubuś? No nie, jaki on jest Słuchajcie, poza kamerą to kosmopolita światowy, a teraz tego nie pił, tego nie próbował, to tam spróbuje na języczek, a my nie spróbujemy na języczek, tylko walniemy sobie po szklanie, a dokładnie dwie szklany, czyli 400 ml wlewamy, gotujemy, parzymy 4 płaskie łyżeczki kawy rozpuszczalnej Jacobs Cronenberg Original Aromatic Coffee.
Nie wiem, nie wiem. Tej zielonej po prostu.
Tak, and próbujemy, nie?
To jest.
Jak to zrobić, żeby wlać 400 ml i z pół litra zostało mi więcej niż 100? Wiesz, bo chciałem sobie wypić.
Zostaw tak kapeczkę na kieliszka.
O, ale pachnie jak...
Jak sok z kapusty, to jest niesamowite.
Dobra.
No nie, no już dopij sobie, no kurde, no.
No dobra. No przecież wiadomo, ty. Chciałem dopić to, a to wlać. A! Ale będę śmierdział sokiem z kapusty.
Ale jaka twoja noga będzie zdrowa. Najśmieszniejsze jest to, że mówią, żeby na przykład owoce przemyć wodą i jednocześnie mówią, żeby nie pić wody z kranu. No to jak przemyjesz, to już na tym owocu jest woda z kranu.
Ale torpeda zimne! Z lodówy.
Z lodówy, no.
Co, od razu lecę z drugim?
Tak, tak.
Ty, a my jesteśmy głupki, my mamy podziałki na tych garnkach.
A no, ale to jest do 0,5, ale chcę wylać.
A! O, ale uratowałem.
Ty strasznie kobieco krzyczysz.
<laughs> No dobra, no.
No dobra, biorę te kurczaczki, nie?
20%.
Nie, przed podaniem wstrząsnąć, więc...
On się ale chyba ich nie przemyślał, że przed podaniem ugotować, co? Ciekawe, jak nas oglądają producenci tych rzeczy, nie? Poka.
Mam nadzieję, że oglądają.
Ale jak nas oglądają, oni sobie myślą, ja nie, ty, byleby nie wzięli w kolejnym odcinku mojego produktu, te dwa wieśniaki.
Łapią się za głowę. <laughs>
<laughs> Ale to będzie pyszne!
A to jest taka gęstwinka.
Jak mleczko z puszki skondensowane.
A nie. Jeszcze tylko ten. Monster, Classic.
Pozwól, że twoje też odpalę, nie? Myślisz, że się będzie przypalał?
Tak, tak.
Ty, my rzadko coś robimy.
To trzeba mieszać. Skubaństwo to trzeba mieszać.
My rzadko coś robimy z adwokatem.
Cyk!
No i dobra.
Muszę umyć szklankę.
Standardowo czekamy, aż wszystko się zagotuje i wracamy do was za dosłownie 4-5 minut. Pepsi mam zagotowane, a kacuś, patrz, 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 co się dzieje.
To też... Kacuś rośnie.
Pachnie przepysznym kapuśniaczkiem, takim jak lubicie.
No
Dobra, ja już to mam, ty też masz?
Nie, u mnie tylko Monster. Wiesz co, daj mi dwie łyżki, proszę, bo ja muszę mieszać ten, adwokata jednak.
To może ja już... Patrz taba, patrz tu. Jest taki fajny, kacusiowy, patrz na to.
Jest taki fajny.
Abracadabra, czary mary.
Wow!
To się nie rozpuszcza w kapuście.
<laughs>
2, 3, 4. Lecę od razu, sztaba.
No dobrze, ale do mnie nie leć, proszę.
2, 3. Czemu?
Bo adwokat się nie zagotował, możesz wsypać do tego.
Dobra, patrz jak tu się zmieni. Patrz sztaba, co się, jak masakruje twojego monstera.
No.
Pa. Uuu. <laughs> 2, 3.
3, 4 i mieszam. Dobra, ja ci powiem tak.
Już się gotuje. Już się gotuje, sztaba.
Dobrze, no to daj, no. To daj.
Daj ci. O, to będzie piękne.
Ja mieszam od razu, no.
Uwaga. Raz. Czekaj, może tak damy. 2, 3.
2, 3
Ale Pepsi fajnie pachnie mi tu pod nosem. I patrz teraz.
i mieszam. O, nie będzie łatwo to rozmieszać.
Ło!
O kurde, ale bardzo ciężko kawa się rozpuszcza w ajerkoniaku, w adwokacie.
Co to było to pierwsze? A, kacuś.
Co pierwsze? A, coś.
Teraz Pepsi.
Pepsi. Pepsi.
Dobra, jest już zacnie.
Ale powiem wam szczerze, no tak podbiło wódę, że koniec, nie?
Daj, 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 daj
Daj.
szklankę na łyżki.
Ło, dobra, stop. Dobra, sztabuś.
Okej, proszę odłożyć.
Ciekawe, nie?
A myśmy nie pomyśleli o jednym. Przecież Monster to jest energetyk z kofeiną plus kawa. Jakie to będzie zabójstwo!
Człowieku, my będziemy po tym wszystkim latać, coś czuję.
Nie, ja już dotykam tego, to jest mega gorące, nie wciągnę tego. Oparzysz język i nie będziesz czuł w ogóle smaku.
Mówisz?
Tak, to jest najgorsze.
O, można podmuchać, pan.
Ale szklanka jest na tyle cylindryczna, że dmuchanie dużo ci nie da.
O kurde. Ale uważaj, bo parzy się język i nie będziesz czuł smaku. <laughs> Na razie wziąłem malutko.
Wziąłem za mało, żeby spróbować, ale na razie daję plus.
Ja też, ja też. Podświadomie chciałem powiedzieć dobrze.
Ja, żeby spróbować to tak profesjonalnie, poczekałbym 2-3 minuty, niech to ciut ostygnie.
Ty, a jak w dzisiejszym odcinku mówimy, jak coś jest super.
No jak? No sprawdź.
Dobra, sprawdzamy komentarze z poprzedniej.
Ostatnio mówiliśmy Wawer!
A teraz będziemy mówić... Jesteście k***a chorzy. <laughs>
<laughs> Oj, to mi się podoba.
Pryma sorcik.
Ale możemy użyć, ale wyłączowe.
Ale Primoż by to używał, nie?
On ciągle to używa.
Zwłaszcza w jakimś wywiadzie w TVN-ie, w Kawa czy Herbata.
No to prima sorcik
Pryma.
prima sorcik for today.
Dobra. Czuć tam kacusia, czyli tą kwaśną zupę kapuśniak,
Ale kawa odcisnęła swoje piętno.
ale przychodzi gorycz kawy.
Sam kacuś jest zdecydowanie lepszy.
I sama kawa... Nie!
Nie jest najgorsza.
Ale kacuś wygrał.
Nie no. Na zasadzie, że jakby była wojna między kawą a kacusiem, to kawa straciła 70% swoich wojowników, a kacuś tylko 30%.
Tak. Aha. Tak, jak ty to ładnie szybko dodałeś, ja pierdzielę. Ale nie powiemy tutaj pryma sorcik sztaba.
Nie, tutaj powiemy i zatrzymujemy się.
Nawet. <laughs> Pyry po prostu.
<laughs> Pyry. Pepsi.
To będzie dobre sztaba, nie ma opcji, żeby to nie było złe.
No inaczej, Mirynda się sprawdziła, no.
Już lekko wystygło, więc nie ma co tutaj czekać. O.
Jest słodkie, ale ze słodzika chemicznego spod po prostu Czernobyla.
To nie jest to, na co liczyłem. Ale wiesz, co jest najlepsze? Że to jest bardzo słodka kawa. Nie ma Pepsi.
Nie, to ale nie, bo nie może. To jest bardzo słodka kawa, która nie została posłodzona cukrem, tylko czymś chemicznym.
Tak. Bardzo słodka kawa słodzona aspartamem.
Spartanem.
Spartaninem.
Spartanin na niego mówimy. Gdyby jednak zamiast Sparty była jakaś Spartania, wtedy mielibyśmy do czynienia ze Spartanem.
Spartaninem. Jest po prostu przesłodzona, niedobra, obrzydliwa. Dajemy minus, dajemy unlike'a i hejtujemy.
Ale są osoby, które mogłyby to lubić.
Mało, ale zawsze się...
Skoro ktoś lubi...
Fetyszyści.
Chociaż może to jeszcze uratować. Panie adwokacie, mam taki temat.
Ile pan bierze za godzinę?
O, ale to się...
O! Dobre!
<laughs> Mówisz? No kurde, dałoby radę chyba. Na razie mam...
Nie, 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 nie. No nie dałoby, ja nie.
Kurde, ja... Dla mnie ciekawe.
Ja nie ogarniam tego.
Mówisz?
Nie, nie ogarniam, jest kurde coś.
Patrz, jak to fajnie leci. Powiem ci, to nie jest, żeby krzyczeć pryma sorcik, ale wcale nie zepsuliśmy.
Nie. O.
Mówisz?
Ale mi to nie podchodzi tak bardzo.
To jest jak rozwodniony budyń dla dorosłych.
Tak.
<laughs> Patrz, jak Kuba się wyrywa.
Nie wiem, kto produkował ten budyń.
No chodź, spróbuj. A ja czuję, że mu posmakuje, wiesz?
Nie, on ma takie podniebienie, takie wiesz.
Tak, tak. O, no.
Mina sztabu mnie nie przekonuje.
A ja się krzywię nawet jak patrzę w lustro. A nie jest takie gorące, w sensie nie pali języka.
Co?
Ale nie pachnie to źle. Nie ma tragedii.
No weź sobie tak delikatnie, tak jakbyś to pił.
Tego
Ole gęstwina!
Nie.
Jednak nie.
<laughs> No.
Jedyna możliwość jest taka, że wystudzicie to, wsadzicie do lodówki i dodacie sporo kostek lodu, rozwodnicie to kostkami lodu na zimno i może będzie dobre na wakacje, na lato.
Wiecie co? Nie, do tego bitą śmietanę i trochę czekolady.
Lody waniliowe i to tak na
Albo.
I posypka z czekolady.
gęsto polane. I
No i masz już pomysł.
No dobra, zgodzę się, że to jest niedobre, ale z tymi dodatkami, co mówiliśmy, przejdzie.
No. Jako polewa na lody kawowo-alkoholowo-likierowa.
Tak. Mhm. To wejdzie, ale samo nine!
No dobra, czekaj, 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 czekaj.
Monster.
Ale to trzeba nazwać, bo już kiedyś dogazowaliśmy Monstera w odcinkach o gazowaniu napojów. To był Red, coś tam, Dragon, coś.
Tak, czekaj.
A teraz my go doenergetyzowaliśmy.
Kawoster, kawster. Ale Coffee Monster by pasowało.
Coffee Monster.
Po prostu, proste i...
Monster Coffee.
Monster Coffee.
O kurde. Dziwne. Dobre. Lepsze dla mnie. Ja nie lubię Monstera.
Na końcu jest taki posmak mocno słodko-kwaśny.
No. Ty nie masz jakiejś wanilii?
Może on ma w ogóle tutaj wanilię, dlatego się tak przebiło. Ja nie wiem, co to jest.
No przebiło mi kawa z wanilią. No to jest pryma sorcik.
Za dużo czytania.
Pokaż, daj to ja spróbuję w międzyczasie, a ty próbuj.
Nie, za dużo. Ja nie rozumiem tam 90% słów. Jestem w stanie powiedzieć prima sort, ale bez krzyku.
A dla mnie prima sort dlatego, że nie lubię Monstera, a to mógłbym sobie wypić.
Kawa.
Aaaa!
A kurde.
Z poświeceniem. Chodź, Kubuś, spróbuj.
Kawa plus Monster, czyli podwójna dawka kofeiny, nie?
Pachnie tak perfumami.
Sorry.
Do wypicia, no.
Kurde, ale
Inaczej, mnie nie porwało jakoś.
No no, tu jesteś. <laughs>
na wszystkie te cztery to jest naprawdę dobre.
Wszystko tak, piłem tylko jedno jeszcze, ale... Ale tak.
I wiecie, dlatego, że jesteśmy profesjonalnymi testerami, Kuba pijąc jeden jest w stanie powiedzieć, że na cztery był
Że jest najlepsze ze wszystkich.
On już wie.
najlepszy, no.
Dawaj, Monster.
3, 4.
No nie.
<laughs> 1, 2, 3, 4.
Cztery Monster.
Ja też 4. To jest coś, reszty nie próbujcie, bo szkoda tych składników, szkoda kawy, ale Monster, to tylko sobie go spróbujcie.
Tak.
Bo warto, warto spróbować.
Myślę, że sporo i zastanawiamy się, jak mocno nas trzepnie Monster jako energy drink i kawa jako kofeina.
Tak, każdy z nas wyczuwa w nim co innego. Mi lekko zaczyna pachnieć wanilią i smakować. I ciekawe, jak wam będzie smakowało. No dobra, kochani, subujcie, lajkujcie, bo bardzo się cieszymy, jak cyferki rosną. Trzymajcie się, pa!
Widzimy się w kolejnych odcinkach.